systemu i jedziesz. Przecież na systemie płacisz za paliwo. Za czynsz trzeba płacić. Abonament telewizyjny trzeba płacić. A ty mówisz, mandatów nie płacisz, ale im tam rozrabiasz. I co, jaką dajesz świadectwo dla ojca?
Co rozrabiam? Że co?
No jeśli z, po prostu złamałeś ich prawo w świecie, jest kara, to płacisz tą karę. A między tym, że powiedziałeś świadectwo, to...
No oni, to mnie, wiesz co, Bogdan, mnie to nie interesuje, co oni jaki ustalili prawo. Ja wiem według tego, jak, jak żyję, jakie jest ustanowione prawo, a ja nie będę się do tego prawa przysuwał. No i co, że nie płacisz, że to za gaz i, i za, za światło, że za tamto. Ty myślisz, że ktoś mnie przestraszy i powiedzieć, dobra, jak ty nie będziesz miał pracy, to idziesz sobie już, wychodź z domu i se radź. A ty myśl, a ty myślisz, że ja sobie nie poradzę?
No ale słuchaj, jeśli nie płacisz za światło, odcinają.
Czy ktoś, to, dobra, czy ktoś wie, słuchaj, czy ktoś wie o tym?
Jeśli nie płacisz za światło, odcinają światło.
Dobra, czekaj. Ty już nakręcasz to, co jest ze systemu, z tego świata.
No ale jak ty?
Ty już to nakręcasz, chcesz wcisnąć, ale ja się ty nie przejmuję, bo ty bardziej się przejmujesz, że karę trzeba zapłacić, niż ja.
Chodzi o, sprawie... Chodzi o sprawiedliwość.
Ja to mnie to wali, rozumiesz?
No wali, ale jak, jak cię zamkną za długi, to co powiesz?
Co o co chodzi? Mnie to wali. No i co? No i co? I nic. Niech zamykają. I co?
I nie dadzą ci rybki, i co zrobisz?
No i co?
A mięsa nie jesz, a rybki nie dostaniesz.
No i co? No, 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 no.
No i jak będziesz tam żył? Jak mięsa nie lubisz?
Ty wiesz co? Ty już prze, prze, widujesz, że dobra, zamkną, przyjadą, zamkną, aresztują i koniec.
Ja, ja, to, ja już przechodziłem te rzeczy. Ale świat cię wychowa, jeśli nie słuchasz Chrystusa sprawiedliwości Jego, bo, bo ja, ja też się uczę cały czas Chrystusa.
Ty już, ty co będziesz jadł? Rybki. Dobra, zostaw mnie, no. Dobra, ucz się, ja mam swoje, ty masz swoje, Urszula ma swoje, koniec, kropka, no i co?
Ja mam, ja mam Chrystus, ja mam Chrystusowe, Emanuel, Bóg z nami, a z tobą jest jaki ojciec?
No, no, no.
Jak nie płaci Cezarowi, to jaki ojciec z tobą jest? Co na C P N u nie płaci za paliwo? Ze świata korzystasz czy przeciwko świata? Ze systemu nie korzystasz?
Ale ty, ty wiesz o tym, że te przepisy to są chore przepisy, te zarządzenia i te regulaminy, jakieś prawo religijne. Regi- ja im dam religię.
No dobra, ale jakbyś, jakbyś miał, jakbyś miał wypadek i ci ze szyją byś miał dziesięć szwów i te szwy by były jakie?
Koniec, nie ma. Religii, dobra.
Po to były potrzebne, żeby ci się ciało zrosło. I te prawo jest po to te szwy, żeby na razie było jakie jest. A później przyjdzie prawo doskonałe. W sercu.
Dobra. Ja, ja mam doskonałe, tak więc ja się nie będę stosował do tego. A ty już myślisz, dobra, aresztują, przyjadą, trzeba zapłacić yy, tą karę i...
Nie, ja myślę, że nie, nie będę cię tam jeździł odwiedzać w więzieniu, jak cię zamkną, bo teraz nie słuchasz.
No.
A ja tam się nie wybieram tak daleko.
Dobra.
Czekam na moją żonę, wiesz.
Dobra.
A ty dbaj o twoją rodzinę, jak masz kontakt z Dorotką, z dziećmi, wnukami, bo kto nie dba o swoich.
No, no to dlatego mówię. To dlatego mówię, najpierw zajadę sobie do Żywca, a później tam zobaczymy.
Ale popłać najpierw długi, bo jak cię zwiną za długi, to możesz nie dojechać.
Aha. <laughs> Ty już, ty już, ty, ty już przewidujesz wsio.
Tak, to na dla twojego dobra jest, bo my cię kochamy, nie?
Aha.
Ale masz być uczciwy względem prawa, bo ojciec jest sprawiedliwy, wiesz, Emanuel.
Dobra.
Co Bogu, to Bogu, Cezarowi, Cezarowi.
No, uczciwy. No, to wiesz co, według prawa, ty ich prawo, to, to wiesz, mnie to najbardziej interesuje, mam w jednym nosie.
To na co, na czerwonym świetle przechodzisz, tak? Czy na zielonym? Jak to tam jest?
Ale powiedz, e, oni sami ustalili protokół, czy tam coś spisywali? Nie, nie, nie chcieli tego, po swojemu wszystko napisali i ty, i ty myślisz, że ja mam to przyjąć?
Ale są, są granice prawa, że niektóre od nich prawa musisz przestrzegać.
Są granice prawa, ale mi te granice prawa i...
Musisz. Ale te, te, kto bardziej mamy słuchać Boga niż ludzi. I tutaj granice musisz wiedzieć, gdzie się kończy, a gdzie się zaczyna prawo Boże.
Dobra.
Na razie jesteś troszkę cielesny i troszkę pogubiony w tym prawie.
Do usłyszenia. <laughs> Dobra.
Bezprawiu. I troszkę się burzysz, ale myślę, że ojciec cię wyszkoli. Emanuel, Jahwe.
Ja wiem, że ojciec jest i nic się nie stanie. A choćby nawet to ja nie, nie będę ani miał do kogoś pretensje, żal czy zażalenie.
Ale jeden, jeden też grał w totolotka i mówi, modlił się, ale nie skreślił kuponu i nie dał szansy.
Nie. No i?
A jeden, jedna też łódka, czekała na łódkę, że Bóg, znaczy, że Bóg ją uratuje. A trzy łódki tam Bóg posłał, ona no, czeka na Boga, nie? I utonęła.
Mhm.
A Bóg mówi, no trzy razy tam posłałem łódki. No. Także miałeś y, ostrzeżenia, nie tylko od nas, bo wiesz, ludzie też tam ci niektórzy karcą słusznie. Także twój ojciec niech będzie pokorny i zrozumie, że prawdziwy ojciec go poznasz, jaki jest dopra- naprawdę.
Ja poznałem, tak więc nie, nie reguluj mnie.
Nie poznałeś jeszcze, dopiero poznasz.
Dobra, dobra, nie reguluj mnie, co i będzie jutro czy pojutrze.
Dorotka, twoja Dorotka też cię poznała i czuje twoją miłość.
No i co?
Twoja Dorotka cię os- osądzi, oceni dokładnie.
No i?
Ona wie, czuje twoją miłość doskonale, bo trzech synów na głowie i, i wychowywała, jeszcze chciała z tobą być, jak byłeś tam i razem i tak dalej. Także twoja Dorotka jest twoim sędzią, najbardziej takim tutaj ludzkim, ale Chrystus posługuje się ludźmi, żeby ciebie też utemperować.
Mhm.
Do usłyszenia.
Trzymaj się słowa prawdy, Emanuel.
Cześć.
Jahwe.
Cześć.
Cześć, cześć. Cześć Najwyższemu.
No hej. Pa.
Pa.
Do usłyszenia. Cześć, niech będzie chwała na wieki wieków. Nie amon, amen, tylko na wieki wieków niech będzie z nami Ojciec. Pa, kochani.
Prawdziwy Ojciec żywy.